Wściekła szarża, umiejętności bestii, dobra. Mogę szybciej biegać, okej. Mam 2 punkty umiejętności do rozdania, czyli wezmę aktywne lądowanie, na pewno to wezmę sobie.
Tak, się przydaje, no.
I wezmę sobie naładowanie kopnięcia, nie? Mega strzał, a to jest z łukiem, a nie ma łuku żadnego. Miotacz ognia mogę w sumie wziąć, nie?
Miotacz ognia jest fajny, ale jest drogi.
Albo skuteczna jazda. A, to skuteczną jazdę wezmę.
No a niestety nie mam łuku, a poza tym jak ja bym miał łuk, to bym miał na 15 poziomie, no chyba że mam jakiś w skrytce schowany.
Poziom 4 już mam. O, widzę teraz wszystkie wieże na mapie.
Tak, tak, bo ja jestem na sejmie, mam całą mapę odkrytą przecież.
A.
<laughs> Tak, idę cię odblokować jedną tutaj wieżę, bo chcę zobaczyć skrytkę, czy mam.
Aha, na tej zasadzie, dobra, dobra.
Co ja, ty jak tutaj wejdziesz, to będziesz miał na czerwono, bo to jest na 11 poziom.
A, to nie odblokowuj mi jej, chłopie.
No za późno.
Wkroczony na obszar na wyższym poziomie, uważaj.
No tak, zombiaki bardziej biją. W sensie, bardziej. Mają cię na strzała, no.
Aha, no to ciekawe ci powiem. Tak dużo nie biją te zombiaki.
W tym momencie odblokowałem ci bezpieczną strefę.
Nie wiem, ja biegam po jakimś terenie i się zgubiłem już.
Ja szukam, gdzie tu jest torba.
A, tutaj.